Witam bardzo serdecznie. Taki krótki live. Marzec jest prawie że za nami. Był miesiącem bardzo ciężkiej pracy, yy, dlatego że kończyła się kampania dwa M trzy D. I ona się kończyła takim nieco innym charakterze niż zazwyczaj kończyłaby się kampania. Mianowicie zrobiłem aukcję dwa M trzy D i przez pierwszą połowę miesiąca wstawiałem codziennie po kilka przedmiotów połączonych z kampanią. I na specjalnej grupie, grupie podłączonej pod mój kanał. I a, to było przez dwa tygodnie, potem w trakcie były, były wpłaty, były licytacje, a zwycięzcy przesyłali pieniądze na jednego z wybranego przez siebie beneficjenta, ale musiał on pochodzić z, z listy pięciu, tych, których ja ówcześnie przygotowałem. I chciałem powiedzieć, że wszystko zakończyło się po prostu rewelacyjnie. I właśnie o tym chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć. Moi drodzy, w sumie wystawiłem czterdzieści trzy przedmioty. Nie będę wam pokazał wszystkich, bo, bo, bo nie jest to potrzebne. Jeżeli chcecie, możecie dołączyć do grupy e, aukcji dwa M trzy D. Tam one są wszystkie wypisane. Zobaczycie też, po ile, po ile one, e, po ile one poszły. Ale poszły naprawdę najróżniejsze przedmioty, na przykład o, figurka Trondriego Gimgonsona. Każdy bohater właściwie z, z głównej ekipy otrzymał swoją figurkę i każda została zlicytowana. Tak samo figurka Jeheszy, Gniewa oraz mistrza gry, czyli mnie. E, czyli Trondri. Poszedł także a, no, na przykład y, karty testowe do gry Konik Morski, którą właściwie pojutrze odbieram z drukarni. E, poszło sporo gadżetów, e, które były używane na sesji. Tu akurat widzicie kosy Giselbrechta, ale także był kostur Kurta e, i różne toporki, toporek Tronriego, ale i mieczyk, e, najróżniejsze rzeczy. E, o, chociażby właśnie mask, maska Waleta, czy maska demona, którą nosił Paulus przy sobie. Puchar, puchar szczerze mówiąc, akurat myślałem, że, że pójdzie za to troszkę więcej, bo ja uważam, że jest rewelacyjny, ale jest przy okazji hmm, chyba najobrzydliwszą rzeczą, <laughs> która była używana na, na sesjach. Jest po prostu, po prostu straszny. A, ale także były troszkę mniejsze przedmioty, jak na przykład e, tabliczka Bodziego Gwizdawka. I ta tabliczka była w karczmie w Waldorfie i tam właśnie Bodzi sobie przy niej siadał i, e, i odpoczywał. Ale największą e, rewelacją, jaka była, to były oczywiście same karty postaci. One zrobiły największy show. A zanim powiem troszkę o nich więcej, to do każdego przedmiotu, słuchajcie, był dodawany, e, był dodawany mm, takie jakby oświadczenie z mojej strony podpisane przeze mnie, że dany przedmiot rzeczywiście ten, który wygrał, e, był częścią e, licytacji i też był powiązany z, z kampanią dwa M trzy D.
Um, I to właśnie te karty postaci poszły za, za najwięcej. Karty Giza, Kurta oraz Tronriego zostały wylicytowane za dwa tysiące dziesięć złotych. Każda, każda dwa tysiące dziesięć złotych. Karta Bodziego znalazła się na drugim miejscu za kwotę dwa tysiące sto dziesięć, a to dlatego, że była właśnie była na końcu, ale Kozi postanowił w ostatniej chwili dorzucić jeszcze e, kołki na wampiry, które sam właściwie, właściwie zrobił, ale nie pojawiły się one na sesji, nie pamiętam już dlaczego. Ale i wtedy, wtedy właśnie jeszcze jego karta przebiła pozostałe, czy na dwa tysiące sto dziesięć, ale a, najwięcej pieniędzy udało się zebrać za właśnie tutaj kartę Paulusa Mora, właściwie kartę, kartę lewego, którą widzicie. E, te wszystkie dodatki, które stoją sobie obok, e, bo były powiedzenia po Kataju, które Lewy sobie przygotował, ale jego sławetny katalog apartu, to było wszystko w progach do, do odblokowania. Oczywiście wszystkie zostały odblokowane i lewego karta poszła za jedenaście tysięcy sto dziesięć, sto jedenaście złotych, przepraszam, pięć jedynek. Za ponad dziesięć tysięcy złotych karta postaci, rozumiecie? Którą my graliśmy przez dwa i pół roku, a Lewy właściwie grał najdłużej. I teraz co ciekawe, wszystkie karty postaci, wszystkie, całą piątkę zgarnął jeden uczestnik o imieniu Rafał. A walczył bardzo dzielnie, ale odstawił konkurencję innych licytatorów bardzo daleko w tyle. I e, Rafał, skoro zgarnął całą piątkę za tak świetną, świetne uczestnictwo, e, otrzyma te wszystkie karty od nas osobiście, więc to jest to, jest to jedna z niewielu rzeczy, które, których jeszcze nie wysłałem. Wszystkie przekażemy mu, wszyscy gracze przekażą mu osobiście, razem ze wszystkimi dodatkami oczywiście, na Pyrkonie dwa tysiące dziewiętnaście, który będzie za, za niecały miesiąc. I oczywiście Rafał zasłużył na uściski dłoni i, i wspólne zdjęcie z nami jak najbardziej. Um, Wszyscy, każdy zwycięzca licytacji mógł przekazać pieniądze na jednego beneficjenta, którego właśnie listę beneficjentów, beneficjentów przygotowałem wcześniej. Jak tylko pokrótce, bo chcę powiedzieć, co, co na ile na kogo poszło. Z całych tych czterdziestu trzech przedmiotów zbieraliśmy między innymi na, na Adasia Iwanejko, jest to syn jednego z moich widzów, chłopiec cierpiący na, na zanik mięśni, tak w skrócie. Zbieraliśmy także na, na młodych artystów, jako że chciałem tak zróżnicować bardzo, więc tutaj mamy grupkę, grupkę dzieciaków i zajęcia dla nich, razem głównie muzyczne, nagrywają, nagrywają dużo fajnych utworów, naprawdę nie, niezłej jakości i wydają także płyty, ale dzieciaków wystarczy, także ze zwierząt postanowiłem, że skoro było, mm, było troszkę chowańców, to i trzeba o tych zwierzętach pamiętać, więc wybrałem tym razem Jeżurkowo, czyli, czyli organizację wspierającą różne leśne zwierzęta, ale koncentrującą się na jeżach.
Wybrałem także pomoc Polakom na wschodzie, dlatego że wielu ludzi nacierpiało się z powodu inwazji chaosu w Warhammerze i ten Kislev padł w pierwszej kolejności, więc a tym, którzy przetrwali, trzeba pomóc, dlatego pomoc Polakom na wschodzie. I na samym końcu, jako że wiele chorób psychicznych się przewinęło, w szczególności choroby, choroba Kurta, jego alkoholizm, to pomyślałem o Stowarzyszeniu Monar, pomagającym osobom uzależnionym nie tylko od alkoholu, ale także od, od narkotyków. Jest to bardzo duża organizacja, bardzo prężnie działająca w, w całym kraju. <clears throat> I, i teraz słuchajcie, chciałbym powiedzieć, ile udało nam się e, zebrać przez cały ten czas. I zacznę od tego, że na Monar wpłaciło, przypomnę, że każdy zwycięzca sam wybierał, na co przekazuje pieniądze. Na Monar, na Monar zostało przekazane tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Yy, dalej mamy, dalej mamy, chodź tu Ramko. Dalej mamy Polaków na wschodzie, tysiąc osiemset trzydzieści. Yy, I następnie całkiem niezłego boosta finansowego dostały jeżyki, bo osiem i ponad osiem i pół tysiąca poszło na, na jeże i myślę, że całkiem dużo można jeży uratować za to. Potem, potem te jeże są puszczane w las oczywiście, jeżeli na przykład są wcześniej potrącone albo pogryzione przez psy. Potem te jeże są uwalniane i nie wiadomo, co się z nimi dzieje, ale na pewno sobie żyją wesoło. A, i myślę, że sporo jeży można, można uratować. I dalej mamy na Adasie zostało przekazane dziesięć tysięcy czterysta dziesięć złotych i najwięcej na e, młodych artystów jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden. A to dlatego, że Rafał, który wygrał, e, wylicytował te wszystkie, wszystkie karty, uznał, że fajnie jakby każdy z moich graczy wskazał innego beneficjenta do przesłania pieniędzy. Lewy wybrał młodych artystów, no chłopaki się podzielili między sobą, Lewy wybrał młodych artystów, <laughs> więc jedenaście tysięcy ponad same jego karty poszło właśnie na nich. Fajna rzecz, że jedną, no powiedzmy jedną kartkę papieru udało się wylicytować za jedenaście tysięcy złotych i właśnie to powędrowało do młodych artystów. Moi drodzy, i zamykamy aukcję dwa M trzy D kwotą, em, kwotą trzydzieści trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden złotych. Wow! Nie spodziewałem się. Naprawdę nie spodziewałem się. Um, powiem wam, że jak, sobie, jak ja sobie planowałem całą tę aukcję, myślałem, że dziesięć tysięcy złotych uda się zebrać. To będzie takie, wow, fajnie, pięciocyfrowa kwota, nieźle, dziesięć tysięcy złotych uda się zebrać. Moja żona powiedziała mi, coś ty, dziesięć tysięcy złotych będziesz miał z samych kart postaci. Ja mówię, co ty, niemożliwe. I z samych kart postaci było prawie dwadzieścia tysięcy złotych, więc ym, Więc właściwie jedna i druga osoba była, była w błędzie. A, ale strasznie się cieszę, że udało się zebrać taką niesamowitą kwotę. Jest to coś, coś niesamowitego. Oczywiście do tego jeszcze doszły, um, doszły, doszła wysyłka tych wszystkich przedmiotów. To było koszt około pięćset złotych, ale nie, nie brałem ich z tego, co udało się zebrać, tylko pokrywałem je osobiście, tak żeby każdy uczestnik mógł swoją nagrodę bez dodatkowych kosztów uzyskać. Kończąc właściwie, bo to, bo to, bo, bo, bo to tyle. Chciałem tylko przedstawić takie ładne, ładne podsumowanie i zakończenie. E, chciałem podziękować bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom aukcji. Um, nawet tylko jeśli obserwowaliście, bo do grupy dołączyło tysiąc, około tysiąca, ponad tysiąc osób na pewno. E, nawet jeśli tylko obserwowaliście i kibicowaliście, to fajnie, że byliście, bo wszystkim udało się stworzyć bardzo kulturalną atmosferę pomocy, e, której kompletnie nic nie zakłóciło i za to serdecznie Wam dziękuję, wam uczestnikom. Bardzo też dziękuję moim widzom, bo gdyby nie wy, no to po prostu to wszystko by się nie udało, ale także fanom, którzy wykonali większość chyba z tych przedmiotów, bo to były yy, maska, te, te, te kostury. Yy, tak, to zostało, większość tego została wykonana właśnie przez, przez fanów, tak, tak mi się wydaje. Yy, ale w szczególności dziękuję Adamowi, Magdzie oraz Basiorowi za figurki, ponieważ dorzucili naprawdę kawał cegły do aukcji. Wszystkie figurki jakby zostały przez nich jakoś tam wspólnie zaprojektowane, pomalowane, wysłane potem do mnie, więc jest naprawdę, naprawdę włożyli kupę roboty w to i wielkie dzięki. Dziękuję także swoim graczom, ale nie za to, że zgodzili się na przekazanie kart, tylko za to, że nie za bardzo się kłócili ze mną, kiedy chciałem im je zabrać i nie starali się mnie powstrzymać przed tym. Justynie dziękuję, Justynie Nemi, mojej menadżerce, za ogromną pomoc przy organizowaniu tego wszystkiego, bo sam, sam tego nie ogarnął. I tyle. Słuchajcie, zrobiliśmy wszyscy razem coś, coś wspaniałego. Jestem naprawdę, jestem dumny, ale jestem też, też, też wzruszony, że, że coś takiego się udało i wdzięczny, że mogę robić w ogóle takie, takie akcje charytatywne. Jest, jest to coś wspaniałego. I lepszego zakończenia dwa M trzy D tak naprawdę, naprawdę nie mogłem sobie zaplanować. I tyle z mojej strony. Taki krótki, taki krótki film. Kłaniam się wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia na następnej tego typu akcji. Pozdrawiam.